Mnie to przeraża, tak jako warszawiaka, bo przecież ten dron rozbił się na polu kukurydzy osiemdziesiąt pięć kilometrów od mojego miasta.
Ja nie wierzę, że pan, ja nie wierzę, że pan to mówi.
Przyjąć? Tak, no nie.
Znaczy, ja nie wierzę, że pan to mówi. Tala i sorry, cześć.
No, niech pani w ogóle się nie odzywa, dobrze? Znaczy, bo akurat
Oj, Michaś, Michaś, trzeba przyznać, że lekarze, którzy dają ci przepustkę, są naprawdę odważni. Ale dla twojego dobra, lepiej, chłopie, się nie odzywać. No po co ci to? Nie powiem. Dla nas i większości Polaków im więcej mówisz, tym lepiej. Większa szansa, że przy następnych wyborach zagłosuje na ciebie tylko twoja żona i kolega Joński. Posłuchajcie, jak odniósł się do wczorajszej sytuacji z uderzeniem drona.
mnie to przeraża, tak jako warszawiaka, bo przecież ten dron rozbił się na polu kukurydzy osiemdziesiąt pięć kilometrów od mojego miasta.
Czy ty siebie, człowieku, słyszysz? To jak je gdzieś dalej, to będzie luzik, co? Dajmy taki Kraków czy tam Szczecin. Potem dyskusja zeszła na równie poważny temat zamykania oddziałów onkologicznych. Szczerba jako specjalista oczywiście od wszystkiego nie pozwolił zabrać głosu nikomu innemu.
Tala i sorry, cześć.
No, niech pani w ogóle się nie odzywa, dobrze? Znaczy, bo akurat
W pewnym momencie tak zagotował Gozdyrę, że nawet ona kazała mu się zamknąć.
Pan przestanie, błagam pana. No.
jeżeli ktoś...
Nie, wiecie co? Musicie to wszystko zobaczyć w całości. Bo to jest po prostu skandal, co się dzieje. Pamiętajcie o lajkach i subach. Pozwoli to zwiększyć zasięgi i może w końcu dotrze do wyborców Szczerby. Zobaczą, co najlepszego wyczynili.
Panie pośle, Michał Szczerba najpierw. Jednak y, jakby się pan rozprawił z wynikami tej, y, tej sondy? Dlaczego jest też tak, że no, to już jest zdanie ekspertów, nie przeciętnego Polaka, który może nie mieć wszelkich danych, ale kiedy eksperci mówią, że nie wiedzą, dlaczego w nocy nie było tam wojska, że nie rozumieją, dlaczego nadal my na przykład nie negocjujemy z Ukraińcami tego, żeby zestrzeliwać te obiekty jeszcze blisko granicy na ich terenie. Dlaczego tak jest po trzech latach wojny?
Dużo tych spraw, pani redaktor. No przede wszystkim jednak wracając do komunikacji, widzieliśmy dzisiaj dwie konferencje prasowe wicepremiera, ministra obrony narodowej, który bardzo jednoznacznie komunikował, co się dzieje, jakie są ustalenia. Sprawa jest poważna i takie prowokacje się zdarzają. Bo też przy, przypomnę, że za chwilę w połowie września odbędą się manewry wojskowe, ćwiczenia na terenie Białorusi Zapad dwa tysiące dwadzieścia pięć z udziałem Rosjan. I takie prowokacje niestety też się mogą powtarzać. My musimy przede wszystkim budować mocne sojusze. Musimy być obecni przy każdym stole negocjacyjnym, gdzie decyduje się nie tylko przyszłość Ukrainy, to ale co dla nas ważniejsze jako polskich polityków, bezpieczeństwo Polski i Europy.
Ja mówię, ja nie chcę wracać do przeszłości, bo, bo to nie jest...
Nie, ale panie pośle, obecność przy stole to jedno. Jest jednak szef M O N u, jest armia, jesteśmy w NATO, słyszymy o sojuszach. Generał Polko dzisiaj pyta, na przykład, gdzie są aerostaty Barbara, które rok temu zapowiadał minister Kosiniak-Kamysz. To są proste pytania o konkretne sprawy.
To są proste pytania, ale sprawy nie są... Pytania są proste, nawet sprawy nie są proste, bo to naruszenie przestrzeni...
Ja tego nie rozumiem, bo wydajemy pięć procent P K B na armię. Gdzie są aerostaty Barbara, o które pyta generał Polko, będzie moim gościem dzisiaj.
Wie pani, no, mamy, mamy do czynienia z gigantyczną armią Wielkiej Brytanii, też naruszana jest czasami niestety przez Rosjan ich przestrzeń po, po powietrzna.
Czy ja?
No na przykład, tak.
Ale czy ja?
W Wielkiej Brytanii były takie, były takie przy, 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 przykłady w, w przeszłości.
Przez kogo?
I Rosjanie testują sytuację i jakby...
Panie pośle, znaczy ja rozumiem, że są różne incydenty.
Ale Wielka Brytania trochę daleko.
No dobrze, no ale...
Akurat nie pomyślałam może w pierwszym rzędzie o Wielkiej Brytanii, pomyślałam może o Mołdawii, pomyślałam może o Litwie, ale to nadal nie pociesza Polaków, którzy nie czują się, myślę, najspokojniej, może tak.
Okej. Znaczy, z pewnością i dlatego też te, te wielkie, te wielkie działania rządu i także nasze działania na poziomie europejskim. Tutaj pan, pan Bogucki, który był przed chwilą jako przedstawiciel Kancelarii Prezydenta, w ogóle nie rozumie, na czym polega, polegają działania Unii Europejskiej w kwestii bezpieczeństwa w sprawie Białej Księgi. To, co my robimy w Unii Europejskiej, również generując do dyspozycji krajów członkowskich, przedstawiając gigantyczne środki w ramach programu SAFE, czyli programu uzbrojenia, czy też nowej perspektywy finansowej, to jest właśnie coś, o, o co zabiegają również Amerykanie, żebyśmy budowali nasz potencjał obronny w Europie.
Panie pośle, ja to rozumiem.
I dlatego, dlatego jak pani pyta o tę sprawę, to ja mówię, są środki krajowe, są środki europejskie i będziemy z tych pieniędzy również budować nowoczesne systemy.
Powie pan... Panie pośle, najbezpośredniej, najsympatyczniej i najbezpośredniej zapytam pana tak. Co Polaków obchodzi to, że są jakieś środki, jeżeli spadł im dron na pole kukurydzy i do rana nie pojawiło się tam wojsko?
Okej, dobrze. Nie, nie do rana, tylko policja była o, o drugiej w nocy według...
Tylko policja, która na szczęście, tam, no policja, ale policja nie jest od tego. Jeżeli spada obiekt wojskowy, to od tego mamy armię, od tego mamy systemy wojskowe.
Okej.
No panie pośle, chyba się zgadzamy.
Okej, dobrze. Zgadzamy się również, chyba mam nadzieję, że przynajmniej dojdziemy do jakiegoś jednego porozumienia, że e, i komunikacja, i szybkość działania służb i wojska była zdecydowanie lepsza niż wtedy, kiedy po czterdziestu dniach odnaleziono rakietę pod, pod Bydgoszczą. <laughs> Niech pani się nie śmieje, bo to obciąża niestety Mariusza Błaszczaka i, i, i próbę przemilczania, i zafałszowania, i e, unikania tej kompromitującej e, sytuacji. Dzisiaj mamy sytuację taką, że e, jesteśmy na bieżąco z naszymi sojusznikami, e, wyjaśniamy sprawę, prokuratura już działa. Czy, czy powinna być, czy wojsko powinno być wcześniej? Tak, powinno być wcześniej. Natomiast, jak powiedziałem, to nie był, to nie był obiekt, to nie, to nie, to nie był dron, który miał na celu jakby zniszczenie. Prawdopodobnie to był tak zwany wabik, ale to, to są oczywiście spekulacje.
On miał, dobrze, ale on miał ładunek wybuchowy, niewielki, ale miał. Natomiast e,
Czy mnie to przeraża? Mnie to przeraża, tak jako warszawiaka, bo przecież ten dron Rozbił się na polu kukurydzy osiemdziesiąt pięć kilometrów od mojego miasta.
nie.
Więc sprawa jest absolutnie, absolutnie, no tak, ale ja, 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 mówię, ja, mówię, ja mówię o tym, jak warto y, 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 w tej sprawie współpracować, jak bezpieczeństwo jest ponad podziałami, bo to nie jest ani pisowskie, ani, ani koalicyjne.
Mnie jest przede wszystkim żal ludzi z tej wsi, panie pośle. No, do Warszawy jeszcze było siedemdziesiąt pięć kilometrów. Niedobrze, no ale... Nie, ale proszę państwa.
Jest to kwestia y, wspólnych y, zobowiązań. A my dostarczamy i dowozimy środki europejskie na te cele.
Jedno pytanie... Ale no dobrze, a, a, a cele inne nadal do nas wlatują. Proszę państwa, szpital w Koninie poinformował dzisiaj, że ograniczył przyjęcia na oddział onkologiczny. Przyjęcia nowych pacjentów, nie pacjentów, którzy są już w trakcie leczenia, tylko jak mówi e, rzeczniczka e, Wielkopolskiego Oddziału Wojewódzkiego, nie, to, przepraszam, pani rzeczniczka mówi, że my się wywiązujemy z umowy, płacimy, no bo oczywiście chodzi o pieniądze. A szpital mówi, że e, ma problemy finansowe, że dlatego musi te przyjęcia ograniczyć, że realizuje program naprawczy, ale sobie widocznie nie radzi jak trzeba. No i teraz po prostu o zabezpieczeniu tych pacjentów, którzy się dowiedzieli, że chorują na nowotwór. O tym, czy oni będą przyjęci, będzie decydował lekarz prowadzący. Uzna za konieczne, to ich przyjmie. Nie uzna za konieczne, to zostaną odesłani.
Z pewnością są bardzo dobre obiekty wokół Konina, które natychmiast tych pacjentów są w stanie przyjąć.
Ja nie wierzę, że pan, ja nie wierzę, że pan to mówi.
Tak, no nie.
Znaczy, ja nie wierzę, że pan to mówi. Panie
Chyba pan
Ale,
pośle, wie pan co, ja się rzadko unoszę.
żartuje.
Ja nie wierzę, że pan to mówi, ponieważ szpitale onkologiczne, specjalistyczne, one nie są...
ale to chce pani tam pojechać? Znaczy, nie no, przepraszam, znaczy ja, ja po prostu mówię o tym, co przeczytałem przed chwilą, tak?
No chyba pan żartuje, no bez bezczelna uwaga.
Że informuję wojewódzki szpital, wojewódzki szpital
Tak, pojedziemy, poje, tak, pojedziemy tam, pojedziemy do Konina, do tego
Panie
onkologiczny, którym kieruje profesor Murawa,
szpitala po to, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć, jaka jest
Panie pośle,
yy,
tam sytuacja.
pan powinien przeprosić panią redaktor.
deklaruje. Niech pani przeprasza, kogo pani chce.
Znaczy mieszkańców Konina i tego powiatu.
Ja, ja po prostu informuję o tym, że są szpitale na, na terenie...
Bo to są, wychodzi na to, że to są pacjenci drugiej kategorii.
Nie, nie ma żadnych szpitali.
Nie przyjmiemy was do szpitala i sorry, cześć.
Niech pani w ogóle się nie odzywa, dobrze? Znaczy, bo akurat mam w sprawach onkologicznych mam bardzo os- osobiste i rodzinne doświadczenia i wiem, jak wygląda leczenie onkologiczne w Polsce.
Każdy ma, panie pośle, każdy ma. Panie pośle, każdy ma kogoś, kto umarł, choruje albo sam choruje.
Ka- każ, każdy, każdy...
Niech pan przestanie, błagam pana. No.
Jeżeli ktoś został w tej chwili z, z Konina odesłany, niech natychmiast znajdzie inną, inną placówkę na terenie województwa wielkopolskiego.
Słyszą państwo, niech natychmiast znajdzie ten, kto został odesłany.
To jest, proszę państwa, ignorancja obecnej władzy.
No,
Wszystkie placówki onkologiczne mają problemy z przyjmowaniem pacjentów. Po prostu trzeba zwiększyć finansowanie, nakłady na ochronę zdrowia.
A pani minister, a pani...
Myśmy w ciągu ośmiu lat podwoili nakłady na ochronę zdrowia i, na, i powinniście zrobić wszystko, żeby, żeby zrobić wszystko, żeby te środki trafiły do N F Z-u, pilnować dochodów, żeby pacjenci nie musieli szukać, tak jak pan mówi, po całej Polsce, po całej Polsce ośrodków onkologicznych.
Jakie nakłady? Jest ten, jest ten sam prezes N F Z-u, który był za waszych czasów. Natomiast e, potrzeba dyskusji publicznej na temat wzrostu wydatków na, na kwestie zdrowotne. Natomiast sytuacja taka, że, że oddział mówi, że nie przyjmuje pacjentów, jest skandaliczna i minister zdrowia z pewnością tą sprawę natychmiast musi wyjaśnić. Jeżeli jakieś środki nie zostały przekazane Z, wie, z wielkopolskiego oddziału N F Z-u, to natychmiast powinien zostać e, e, przekonany.
Wrócę do tej sprawy jutro w debacie.
Jeżeli to jest jakaś próba szantażu, to powinno zostać.
Michał Szczerba, Koalicja Obywatelska.